Siemano, z tej strony oczywiście Jacob, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie aż dwa update'y w Fortnite od Epic Games. Po pierwsze, jedną dużą aktualizację, która dzisiaj wleciała do gierki i nie mam bladego pojęcia, co wniosła. A po drugie, jakiś sekretny patch, dzięki któremu w gierce pojawił się odbijacze, jest więcej rybek do skakania, impulsów i tak dalej. I standardowo z okazji aktualizacji macie prezent w postaci Arctisów Pro, a jedyne co wystarczy zrobić, to zostawić tutaj łapę w górę, zasubować kanał z dzwoneczkiem tam na dole, koniecznie wpisać kodzik Jacob w sklepie Fortnite oraz napiszcie w komentarzu, co wam się najbardziej lub najmniej podoba w tej aktualizacji. Piona! Serio, Epic Games, serio? Czy naprawdę chociaż raz na kilka aktualizacji nie możecie czegokolwiek zmienić na tej mapie? Oprócz kolorów nie pozostaje mi nic innego jak słone. Ponieważ Epic Games rzekomo dodało jakiś item, który uwielbiają gracze. Nie wiem, co to ma być, ale może nie wiem, jakaś heavy snajperka, sztucer. Ktoś się klepie na koronie, czekajcie, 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 muszę go szybko zabić. Mam go! O nie, on jest tutaj! Co ty gadasz? Dobra, zabity. <laughs> Jaki fart. Halo, czy ja mogę nowy item? Błagam, no. Ekstra. Może pani boss mi da, a może mi nie da. Slupczak i przyjemny. Oho, jakaś zadyma. Chodzę na plecy, nie wiem, gdzie jest gościu, wszystko się pali. Za mną jest gościu, co jest? Giń, proszę, dobra, zginął. Uciekam jak najszybciej. Co to w ogóle było? Wracamy na miejsce zbrodni, kradniemy itemy. Proszę, coś nowego, coś nowego. Nie ma nic nowego. Ten item nie istnieje. Coś do mnie strzela. Oho, i to coś sobie weszło na górę, więc ja walę impulsa i muszę to coś zabić. Ten ziomek jest nade mną, tu jest jeszcze jeden ziomek, tu jest siedmiu gości. Boże, zostaw mnie, proszę, chodź tu. Giń, ty masz zero, jest. Nowy item, nowy item. Oczywiście, że niczego nie widzę. Ale za to słyszę, że ktoś mnie podjeżdża. Tak, jest ziomek. O kurde. Boksik, banspadzik, bomba, bomba. I teraz jeszcze jedna bomba, chodź tu. Góra jest moja, brachu, umierasz, pozdro, no nie da się. Halo, tactical, czy ja mogę go zabić, czy nie mogę? No dawaj, dawaj, ty tu jesteś, giń. To jest zeropingowiec, no przecież nie wytrzymam, dobra, leży. Też nie miał totalnie nic. Ja naprawdę nie ogarniam, jak to działa. Ludzi jest multum. Widzę już jakiegoś czterdziestego dziewiątego ziomka, który jeszcze mnie gazuje, ale samego w sobie przedmiotu jeszcze nie widziałem. Gościu tu jest, on ma R P G, no to jest nienormalny chłop. Oho, i jeszcze jeden gościu tu wchodzi. Gościu leci, ma R P G, o nie. No nie wierzę, w to dostaję czterdziesty dziewiąty raz R P G-iem, nie? X D. Mam tego chłopa, dostał dach. O nie, tutaj się nie stawiać, dobra, tu jest mój dach. Chodź tu, on wyjdzie, dostał, zarąbiście, mam go znowu w boksie, znowu dostał, nie dostał, dostał, za dwadzieścia osiem zgiń. Dzięki. Pierdziele, to ten item po prostu fizycznie nie istnieje. Chyba że jest tam. Nie ma. Albo tam. Co? Nie mam pytań, nie? Naprawdę już chciałem walić magika i tutaj jest ten item? Czy naprawdę Epic Games jest aż tak bardzo skręcone, że jako ulubiony item graczy daje nam parę pistoletów? Wyrzucam moje wszystkie itemy i zagram sobie najlepszym itemem według Epica dla graczy. Według graczy. Gram w tą grę od trzech lat i jeszcze nigdy nie usłyszałem od kogoś, kurde, zajebiste te pistolety są, nie? Siema koleżko, nie uważasz, że nowy item jest totalnie superancki? O kurde, tutaj nawet jest dwóch gości, bym powiedział. Spróbuję go zabić, jeden dead. Mega pistolety. Hop płaszczak. I wjeżdżamy w kolejnych gości, zero strachu, bo mam najlepszą broń w grze, dead. <clears throat> Kappa oczywiście. Ban spadzik i patrzcie, co gościowi robię. Zabijam go, chodź tu, shiton, shiton. Jesteś ze mną w boksie, shiton, dead.
Ta broń jest tak dobra, że goście po prostu jak widzą, że ją mam, to już nie strzelają, nie budują, nic nie robią. Kolejny ziomek mnie podjeżdża, bo on jeszcze nie wie, co mam. Patrzcie, od razu, teraz zwątpi w swoje umiejętności. Chodź tu, giń. To on ma zero. Skaczę mu na czaszkę i przebijam ścianę i go zabijam, nie? O kurde, jednak nie. Proszę, przebij ścianę, mam. O, gościu już umarł. On już wie, że umarł. Oddał się. O kurde, jakiś dziwny skar. Ja go pierwszy raz widzę. Podnosimy. Nie no, ale tak całkiem serio, to ja chciałbym, żeby Epic Games, kiedy mówi, że to jest jakaś broń ulubiona dla, przez graczy, coś w tym stylu, po prostu dodawało nam jakiegoś screena z ankiety, albo po prostu robiło jakąś ankietę. Halo, czy to szybciej strzela, czy mi się tylko wydaje, że to szybciej strzela? Dobra, zostaw mnie, przepraszam. On mnie podjeżdża, ale ja mam super pistolety, to serio, co dały damage? Wjeżdżam jeszcze teraz super szybkiego skara, no i gościa nie ma. O kurde, jeszcze mam jakiś łuk egzotyczno-mityczny. Zabijam ostatniego gościa, patrzcie, co się dzieje. No przecież to jest niesamowite, niesamowity item, chciałem powiedzieć. Porażka, jakby ja nie mogę inaczej tego update'u opisać, nie? Nie możemy tak zakończyć odcinka. Lećmy do jakiegoś customa z widzami o nagrody. Piona. Równiutkie dziewięćdziesiąt dziewięć osób, z czego wszyscy muszą grać tylko i wyłącznie wolną pompą, nie mogą budować ścian oraz daszków, a co najważniejsze, fragi mogą robić tylko i wyłącznie będąc pod wpływem tych takich dziwnych rzeczy, dodanych właśnie w tej tajemniczej aktualizacji. A ja lecę na wyspę Aquy. O nie, jakieś Yeti leci ze mną. Lądujemy, zgarniamy wędkę, pompę X D i jeszcze dużą potkę, jakiekolwiek matsy i łowimy. Jakiś chłop mnie podjeżdża, mam impulsy i łuk. Kraftuję sobie ten taki, wiecie, łuk dziwny i teraz go zabiję. Lecę, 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 pompa za pięć. Lecę po raz drugi, on też leci ze mną. O nie, o nie, o nie, dostał bardzo dużo, on ma zero. Nie, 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 on skacze. Do góry. Poleciałem. Muszę go zabić, muszę go zabić, mam go, zabiłem. Uff. Mam pomysł. Biorę łódkę i rozwalam sobie łowisko, żeby dostać magiczne rybki, nawet dwie. To działa. Kolejne łowisko i kolejna rybka. Jem rybkę na szybkość. Magiczną rybkę. Odpalam łuk i lecę. Ja pierdzielę, jak daleko. Ale nikogo nie widzę. Oho, jednak ktoś jest. Jem rybę. Odpalam strzałę, lecę mu na głowę, lecę mu na głowę, lecę mu na głowę. Muszę trafić, muszę trafić, muszę trafić. Nie, on też leci. Trafię, trafię, trafię. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Trafiłem. Podjeżdżam go, dostał za dziesięć. Jeszcze raz dostał. Jeszcze raz dostał. Gonię go, gonię go, gonię go, gonię go, gonię go, gonię go. Za trzy. Nieśmieszny żart. Kolejny chłop tutaj wysiadł. Taktyczny odwrót. Albo jednak podjeżdżam gościa, ma zero. Muszę go zabić, ma bardzo mało. Ostatnia pompa i go zabijam za sześć, leży. Oho! Kolejny ziomek mnie bije. Muszę uciekać, muszę uciekać, dostał. Taktyczna ucieczka, jak najdalej. Szybciutkie potki. Tu jest jakiś chłop. Dostał. O niego wysadzi benzyna, nie wysadziła go, dostał jeszcze raz. Palę się, palę się, palę się, on też się pali, on leży. Wszystko się pali. Lepsza pompa. I kolejny ziomek. Tylko że ja już nie mam rybek, ale za to mam kolejną strefę. I jakiegoś borowiczka. Poczekam, aż pan borowiczek będzie wychodził, zjem rybkę i go po prostu zabiję. Wychodzi, jem rybę. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, wysiądź, wysiądź, wysiądź. Dostał, nie dostał. Muszę trafić, nie dostał. Nie dostał.
On ucieka. Gonię go, mam go. Dostał za trzydzieści. Gościu ma zero H P w tym samochodzie, on go musi wysadzić. O, ja mam zero H P. Ja pierdzielę, jakiś szef. Zostaw mnie. Gościu mnie podmienia. Ja pierdzielę. On jest potężny. Taktycznie uciekam, a chłop mnie goni. Ban spadzik, impulsy. Proszę, jakieś leczenie. No i pięknie. Jakiś chłop się leczy. Walę impulsa, walę impulsa, walę impulsa i walę bombę za czternaście. On uciekł. Gonię go, gonię go, gonię go, gonię go, to inny dostał dużo. I też uciekł. Halo, czy ktokolwiek tutaj może walczyć? <clears throat> Powiedział Jacob, który dosłownie trzy minuty temu uciekał przed jakimś chłopem. Taktycznie uciekam. Jakiś ziomek sobie siedzi w furze. Ban spadł na podłodze i go ładuje. Dawaj. No nie, to nie wyszło. Dawaj. Co? Prawie umarłem.
Two seconds later.
Jakiś ziomek jest nade mną. Impuls do góry, walę bombę, walę bombę, dostał. Walę ban spada, on uciekł, naprawdę. Widzę go, widzę go, widzę go, muszę go tylko trafić, muszę go tylko trafić. Trafiłem, ale co z tego? Jakiś ziomek tu jest, o nie, on wskoczył na ban spada, zrobił to samo co ja. Zabiję go, zabiłem go. Zabieram impulsy, wracam na górę, zabijam tego gościa, zabijam tego gościa, nie zabiłem. Lecę, dostałem bombę, mam zero, umarłem. Co tu się dzieje? Ten Zenobator, który mnie zabił, łączy sobie ban spada z łukiem i ultra wysoko leci. Zabija kolejnego gościa, tak jest. Zenobator da dwieście, nie dał. Próba numer dwa i wylatuje do strefy. Wraca szybciutko impulsem i przelatuje na drugą stronę, on zaraz zginie. Dobra, żyje, nie wiem jakim cudem, co się tutaj dzieje, nie trafia. Halo Artur, czy to ty? Kolejny łuk, kolejna szansa. trzydzieści. Ile osób teraz tam jest na dole? Gościu na sto procent jest martwy, tak jest, Zenobator umiera. A na high grandzie Wifcio, który teraz umiera na rzecz Revila. I pytanie brzmi, czy on jest najwyżej, czy ktoś tam jeszcze jest na Skybase? Ban spadł do góry i za chwilę chyba dojdzie do pojedynku. Impuls używany, gdzie on poleciał? Co jest? Revil je jeszcze jedną rybę, używa impulsa, ale on już nie wleci do zona, on już nikogo nie zabije, on jest martwy i umiera w top trzy. A na Skybase mamy Artura F N, który chyba obrał najlepszą możliwą taktykę. Tak jest, Artur F N wygrywa, zabawił się tutaj w Kureja. Czy mi się wydaje, czy on zrobił zero fragów? Witam, Artur.
No, siema.
Czy ty miałeś chociaż jednego fraga, stary?
Tak, jakieś pięć.
A, miałeś pięć, to kiedy wbiłeś na high ground, w sensie na Skybase?
Przed ruszanymi, tą jedną przed ruszaną.
Jak myślisz, co wygrałeś?
Nie wiem, jakieś pieniądze.
Dwie stóweczki do ciebie lecą za tego customa.
Okej.
Co za smutek w głosie?
Żaden, <laughs> nie ma smutku.
<laughs> No dobrze. W sumie skoro Artur zrobił Skybase'a, to ja teraz też na solo spróbuję wygrać grę w ten sam sposób. Tylko że na koniec zeskoczę gościowi na banie. Próbujemy. Farmię drewno, tworzę sobie lepszą pompę i równo ze strefą buduję sobie Skybase. Trochę do góry i teraz tym takim dziwnym sposobem do samej strefy. Oho, już tylko trzy osoby zostały. Fuck. Nie patrzę w dół, nie patrzę w dół, nie patrzę w dół, nie patrzę w dół. Dobra, dam radę, dam radę. Jestem, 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 jestem. Dobra, mam zona i zostałem one v one. Ziomek jest tutaj. O nie, on mnie zrzucił, czekajcie, dobra, używam teraz impulsa, lecę i muszę skoczyć mu równiutko na głowę. Proszę, Jacob, traf. Traf, traf pompę, nie bądź jak Artur, nie bądź jak Artur, nie bądź jak Artur, traf, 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 mam, trafiłem! Jeszcze raz do góry i proszę, muszę go zabić, muszę go zabić, muszę go zabić, muszę go zabić, nie, nie zabiłem. Ostatni raz do góry na dwóch H P, on nie strzela, on nie strzela, to jest taki borowik, leży, let's go! Dziękuję wam za oglądanie, życzę wam miłego dzionka, do następnych, trzymajcie się, piona.